Zapraszamy na festiwal!
Znaczy ja jestem pełen podziwu dla tych wariatów, którzy tutaj, no, którzy zaprosili nas, nas do, do siebie. Wpaść na tak kompletnie porąbany, szalony pomysł, żeby grać no, czterysta godzin muzyki non-stop, to się w ogóle w pale nie mieści. I strasznie się cieszymy, że możemy wziąć, wziąć udział w tym, w tym festiwalu. To ja...
Będziemy codziennie przez dwadzieścia dwa dni wręczali statuetkę Złotą Dupę.
Są te trzy takie, te, co wystają.
A to są takie prącia. <laughs> To są takie symbol walki o wzrost, o, o świeże powietrze i światło. Wszystko kiełkuje, pączkuje, tak. Fajny, fajny przyrodniczy taki element. Do słońca ciągnie. Zaczyna się od dupy strony, ale, ale...
Bardzo mocno symboliczne to jest. Powiedział, nasycone symbolami jest.
Zagra około sześćdziesięciu takich wielkich gwiazd jak Kanżet, Lux Torpeda, Vader, W W, Izrael.
Izrael.
Ale też zagra przede wszystkim właśnie sto pięćdziesiąt młodych kapel. Będą... <laughs> Zgłosiło się do nas około siedmiuset młodych kapel, osiemset już. One sobie same wybierają, kiedy chcą zagrać, przed jaką publicznością i właśnie to jest głównym naszym celem, żeby pokazać te młode, młode kapele, które mogą w przyszłości tworzyć nasz polski rynek muzyczny. I to jest dla nas najważniejsze. Poza tym też ważna sprawa, bijemy rekord Guinnessa, będziemy grać czterysta godzin non-stop przez siedemnaście dni, więc po prostu zapraszamy.
Zabieramy? Tak, tak, tak.
Bez piwa żadnego, bo otwartego piwa.
Wolny naród musi być. Wolny naród. Co powiedzą przyszłe generacje? Co powiedzą przyszłe pokolenia? Co powiedzą przyszłe generacje? Co powiedzą przyszłe pokolenia? O segregacji i dyskryminacji. O segregacji i dyskryminacji.
Co powiedzą nasi synowie? Co powiedzą nasze dzieci? Co powiedzą nasi synowie? Co powiedzą nasze dzieci?